Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V. Wszyscy nas wokół dzielą, my sami się dzielimy, więc dzisiaj będzie również podział w tej mojej świeckiej homilii na część taką szybką, więc dla tych, którzy nie mają czasu, bo i przed świętami, i w czasie świąt, a nawet po świętach, no i rozszerzenie, czyli dla tych, którzy lubią się zastanowić nad światem, nad swoim życiem. Po pierwsze, wydajemy świąteczny numer tygodnika Co słychać, a w nim ponad pięćdziesiąt artykułów, wiele życzeń świąteczno-noworocznych, szopa noworoczna, którą co roku już od chyba dwudziestu jeden lat, bo to powstało kilka lat po erekcji tygodnika, spróbujemy Państwu przekazywać. Grubszy numer, fajny, no i tylko zachęcać do czytania. A żeby zachęcić bardziej, to może <clears throat> takie wyjątki tylko z tego, co napisaliśmy. Piszemy o spaleniu W C w Parku Miejskim. Piszemy o tym, że darmowe autobusy będą jeździły już od lutego po ulicach Mińska całkiem, proszę Państwa, za darmo. Piszemy również o e, sprawach związanych i z powiatem, i z gminami, i z naszym, e, naszą stolicą powiatu, o której zresztą szopka nawet jest poświęcona, jedna kolenda stolicy powiatu. Piszemy o krakowskich dziadach, nasz donosiciel. A więc to wszystko znajdziecie w tygodniku. Co... A, jeszcze ważna rzecz. Yy, Piszemy o rozwoju, no może nie tak o rozwoju gmin, jak o demografii. To też jest związana z rozwojem, ale jak to w poszczególnych gminach z demografią bywa. No i dwa, dwie rzeczy. Kołbielska obwodnica i e, autostrada A dwa w stronę Siedlec i otwarcie tunelu. Już można z Mińska Mazowieckiego spokojnie jechać na zachodnią granicę bez żadnych opóźnień, bo warszawscy kierowcy mówili, że ponad godzinę im zabiera przejazd przez Warszawę bez tego tunelu pod Ursynowem. To tyle dla tych, którzy nie mają czasu. Na koniec okładka. Nasza okładka witająca dwa tysiące dwudziesty drugi rok z fragmentem szopki również. No i, i była piękna impreza w Stanisławowie właśnie i również jest zdjęcie, ale jest również, że szczepienie czyni wolnym i o inwazji Omikrona. Na razie tylko jeden, ale siedem podobno jest w Polsce, ale to wybuchnie, proszę Państwa. I co ciekawe, nikt przed tym się nie ustrzeże. Ani szczepieni, ani niezaszczepieni, ani tym, co chorowali, ani co nie chorowali. Ale uszy do góry. Wszystko będzie, mam nadzieję, dobrze. Obronimy się przed tym paskudztwem. Skrucha ducha jest potrzebna na święta. No a teraz rozszerzona wersja mojej, mojego felietonu, esejów homilii, jak to chce. Zaczynamy od Schopenhauera. No bo ten filozof, który uwielbiał ascetyczny, nie, mówił o ascetycznym trybie życia, nie uwielbiał, on żył całkiem rozpustnie, dziwka, no powiedzmy sobie, zabawiał się również i z kobietami, i z jedzeniem. Natomiast twierdził, że tylko, znaczy nie ma co kochać, bo miłość jest cierpieniem. Z cierpienia się bierze. Czy, czy miłość najpierw, czy najpierw cierpienie? No tego nie powiedział. Ale powiedział jedną rzecz ważną, że, że prędzej zdechniecie, niż z mojej filozofii cokolwiek zrozumiecie. To tak już zaokrągliłem to na rymowankę. No tupeciarz yy, straszny. Yy, może się jednym podobać, w odróżnieniu od Kanta, no to to jest duże, duża różnica. Ale dlaczego filozof w ogóle? No bo tak sobie skojarzyłem rzeczywiście, że my na święta potrzebujemy troszeczkę filozofii takiej, prawda? Jak żyć, co robić, czy szczepić się, czy się nie szczepić, a może to filozofowie już kiedyś wymyślili. No właśnie. Jest sporo danych z przeszłości, jak epidemie wyglądały, jak się rozprzestrzeniały. Człowiek jest teraz, no ludzie mądrzejsi wiele, ale jakby coraz głupsi. Ja nie rozumiem tej zmiany takiej pokoleniowej, bo wydawałoby się, że postęp techniczny jest duży, bardzo duży nawet, a jakby my coraz głupsi. Coś w tym jest. Proszę Państwa, piszemy o przedszkolu również, yy, które było otwarte wraz z stuleciem Dąbrówki. Tak zniknęło z oczu, ale warto o tym napisać, bo na to przedszkole bardzo długo Szczególnie była dyrektorka czekała, Maria Samociuk, o niej tutaj też jest. No i proszę Państwa, również piszemy o ścisku misek, czyli o wyborach Miss Mazowsza. I tutaj muszę powiedzieć, że może dla niektórych niespodzianie, jedna z naszych okładek miskowych zdobyła tytuł drugiej wicemistrz, wicemiss Mazowsza, czyli jest trzecia, trzecia piękność nastolatek na Mazowszu. Piszemy o, pisze, pisze, nasz donosiciel pisze o dziadach krakowskich, jak to się przekłada, no bo przecież pamiętają Państwo, no ci, którzy przynajmniej maturę kończyli, że dziady to dramat bardzo romantyczny, bardzo wielowarstwowy i bardzo nadający się do inter- interpretacji na scenie. No i tych wystawień dziadów było. Dejmek, dziady zdjęte w sześćdziesiątym ósmym, bo była kwestia żydowska, no i w ogóle rozruchy. A co będzie z dziadami krakowskimi, które są bardzo nowoczesne, jak twierdzi Teatr Słowackiego, i bardzo niesprzyjające obecnej władzy, bo Konradem jest kobieta. No właśnie, tym wojującym, tym wadzącym się z Bogiem. Co ciekawe, jeśli to jest oryginał Mickiewicza, to tam bardzo dużo jest o niedoli, czy powiedzmy sobie dwuznacznej sytuacji kobiet w życiu mężczyzn, czy w życiu w ogóle. Omasty kontrastów to rzecz o, proszę Państwa, naszej demografii powiatowej. Są wykresy i zwróćcie uwagę, jak to jest, że bardzo nierównomierny rozwój, jeśli chodzi o demografię. Są gminy, gdzie jest przyrost naturalny, a są gminy, gdzie liczba jednak zgonów jest dużo większa, na przykład w Cegłowie to jest trzy razy większa niż liczba urodzeń, a Cegłów przecież pierwszego stycznia zostaje miastem. No i tu jest nadzieja, że wiele się zmieni. Ale biorąc pod uwagę otwarcie teraz tej autostrady i ten przejazd do Warszawy i tym tunelem, no nie wiem, czy kolej tutaj będzie odgrywała jakąś większą rolę niż właśnie środki innego przemieszczania się. No chodzi o głównie, chociaż no, z Cegłowa, o samochody, z Cegłowa do węzła Na Ryczołku nie jest tak w sumie daleko, ale zobaczymy. Autobusy za darmo, proszę Państwa, no fantastycznie. Pytanie jest jedno, radni wszyscy, wszyscy jak jeden yy, nacisnęli guziczek. Yy, ciekawe jak to będzie się yy, finansowo, bo Państwo wiedzą, że na autobusy miało iść z parkingów, no chyba że ceny za parkowanie podwyższą, co nie dotyczy oczywiście niektórych wyjątków, e, na przykład samochodów hybrydowych, no i mieszkańców miasta. W strefie oczywiście tylko. Były Złote Gody w Kałuszynie, była elfia wizyta, proszę Państwa, w Dobrem. No i mamy ile? Średnia sześćdziesiąt sześć osób zmarłych, średnia wieku siedemdziesiąt sześć lat. To tak jakby wyższa średnia, więc teraz, jak mówią w, telewizy- w telewizorni, umierają głównie ludzie starsi. Na razie deltę, na, na kowida, na wirusa SARS-a typu delta. A co będzie z Omikronem, który no podobno, podobno e, inwazyjnie będzie się zachowywał. W ciągu kilku dni, kilku dni będzie potrafił zarażać tysiące osób. Tak mocno. Gnojki od Sławojki, taki tytuł, no jednoznaczny powiedzmy sobie, bo to trzeba być gnojem, żeby to podpalić, żeby tam e, wrzucić liście do kibla. E, jeśli chodzi o parkową, sto tysięcy, ponad sto tysięcy, no jakże śmiali, ale to, jakże śmieli to zrobić, ale e, jakże oni śmiali, a jakże śmieli to zrobić. E, i nie wiem, nie wiem, czy znajdą w ogóle, może to byli w jakichś turbanach ludzie zamaskowani i będzie trudno ich w ogóle odnaleźć. Święta malowane były w Mińsku, pocztówki, piszemy o nich, takie, takie różne. No i taka bombka na pod choinkę, a właściwie prezent pod choinkę, czyli wyda, wydano wydawnictwo Fotopia, tak a propos mojego syna Przemka, wydało książkę, taką troszeczkę opowiadanie plus, plus yy, ryciny, rysunki. Yy, książka ma tytuł taki sobie, ale yy, dla dziecka, niekoniecznie małego, to jest bardzo dobry prezent do yy, pod choinkę. Tytuł Spotkanie z Mińskiem Mazowieckim nie jest z natury fascynujący, ale wydaje się, że fabuła znacznie go przewyższa. Tak przynajmniej sądzi, no właśnie, Janusz Kuligowski, który to zrobił i wydał.
Polecam. Fajna rzecz. No i oczywiście Arkady Dekady, czyli korowód kolędowy. Tutaj się trochę pastwię nad organizatorami, którzy na początku grudnia to zrobili, a my to dajemy na święta, no bo jak korowód kolędowy, no to tylko na święta. Myślę, że lepiej by było, albo przynajmniej zrobić to rzeczywiście na początku grudnia, a potem finał ten, trzy najlepsze, cztery najlepsze wyróżnione też zespoły, jak właśnie Kasianiecka, jak zespół z Dobrego bez nazwy, jak Mistowiacy i jak Chobociaki, żeby dali koncert jakiś taki no, świąteczno-noworoczny tym. No i opłaty mamy również, taki hicior troszeczkę, gminy podatkowe, łaty za opłaty, czyli ile kosztują, proszę Państwa, grunty, opłaty za grunty gospodarcze, budynki mieszkalne i budynki gospodarcze w poszczególnych gminach. Norwid. No właśnie. Był Lem, czytanie Lema, ale okazuje się, że dzięki bibliotece w szóst-, w bibliotece w Szóstce my poznaliśmy również Norwida i czytali, czytały dzieci Norwida, co ciekawe, dzieci, nawet takie z trzeciej klasy, a ja oczywiście też byłem, miód i wino piłem i wieszczyli, przeczytałem. Jak było, jest reportaż filmowy, w ogóle tych reportaży jest bardzo dużo, dwanaście, może mniej niż w ubiegłym tygodniu było piętnaście, ale, ale jest sporo. No i proszę Państwa, szopa no, noworoczna, świąteczno-noworoczna, fale na pale, fale, no wiadomo jakie fale, te, które przychodzą i będą przychodzić. Nie będę tutaj może e, śpiewał za dużo, tylko właśnie chciałbym, e, może, może uda mi się zaśpiewać e, e, właśnie to, co jest na okładce. Historia toczy koła i wszystkich wciąga w nie, nas jednak życie woła, nadziei nowe dnie. Miłujcie więc maluczcy aniołów ranny śpiew, a radość do nas wróci, na serca każdy zew. No właśnie, to takie bardzo optymistyczne w sumie, chociaż szopka jest śmieszna i powiedzmy sobie średnio optymistyczna, bo jest walka o prawdę i jest co się dzieje w gminach, również o stolicy kultury powiatu, troszeczkę ironicznie daliśmy. No i jak zwykle o kowidzie, bo to już drugi rok nas to męczy.
Piszemy również o ostatniej niedzieli w Stanisławowie, że było święto, no zresztą fragment okładki, życzenia, życzenia, życzenia i, i gdy doskwiera Aspergera, czyli sposoby na wyłapanie, wychwycenie pewnych wad rozwojowych dziecka, tych autystycznych czy z zespołem Aspergera i wtedy zgłoszenie się do poradni. Mamy tutaj właśnie cały artykuł, mamy wyliczone, myślę, że bardzo dobry materiał dla młodych, niekoniecznie młodych matek. No i tyle, proszę Państwa. Oprócz tego, że mamy dwanaście, jak mówiłem, filmów i yy, co? No właśnie, jak, yy, co jeść, jak jeść i, i, i z kim jeść i pić, i pić, żeby przetrwać święta, a szczególnie okres poświąteczny. Mierzyć z ascezy to nasza taka rada na zdrowie i urodę. Czego Państwu życzyć na święta? No sam nie wiem, ja, ja, ja zdrowia to tak już prawie wulgarnie. Myślę, że doczekajmy czasów, kiedy przestaniemy się bać i kiedy przestaną nas straszyć. To byłoby bardzo dobre, żebyśmy takich czasów właśnie doczekali. Bez lęku, z taką nadzieją idźmy w przyszłość. Jak w tym, tej mojej kolędzie, miłujcie więc maluczcy aniołów ranny śpiew, a radość do was wróci na serca każdy zew. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a konkretnie piątego stycznia. Kłaniam się Państwu. Wszystkiego najlepszego.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.